Wysokie, niskie, czarne, wysokie, rospuda, kamienne, długie filipowskie, gatne, garba, głębokie zaliczone. Cześć, witam wszystkich. Nowy dzień, nowe jezioro. Dzisiaj mamy prawdopodobnie ostatni tak upalny dzień tego lata, a jak najlepiej można wykorzystać tak piękną pogodę? My natomiast mamy troszeczkę inne plany. Mamy zamiar kontynuować naszą podróż wzdłuż rzeki Rospuda. Akurat znajdujemy się w miejscu, w którym kończyliśmy nasz poprzedni odcinek, czyli jest to ujście rzeki z jeziora Głębokiego, która płynie wąskim, aczkolwiek dosyć rwącym nurtem przez te krzaki do kolejnego jeziora, czyli jeziora Sumowo. Tak więc czeka nas dzisiaj sporo supowania, sporo zaliczania jezior. Zostańcie z nami i co? Robimy to! Mieliśmy dosłownie 10 metrów trzcin. Zaczyna się nasza właściwa Rospuda. Mega sprawa, że udało nam się wpłynąć ten odcinek Rospudy. Woda tu jest płytka, maksymalnie do kolan, ale jest bardzo czysta, a dno usłane jest tysiącami małż, które pięknie mienią się w słońcu. Jeżeli chodzi o spływy Rospudą, to większość zaczyna się w dolnym jej biegu. Tak więc mamy taki odcinek, takie widoki praktycznie na wyłączność. Dotarliśmy już do końca naszego kameralnego odcinka Rospudy. Teraz przed nami, zaraz za zakrętem, zaczyna się jezioro Sumowo. W sumie słychać już odgłosy z pobliskiej plaży gminnej w Bakałarzewie. To co? Lecimy zaliczyć pierwsze jezioro dzisiaj. A oto i nasze przepiękne jezioro Sumowo.
Sumowo Bakałarzewskie to długie i wąskie jezioro rynnowe. Jego powierzchnia to 110 hektarów. Jezioro ma maksymalnie 500 metrów szerokości, ale długości aż 3800. Maksymalna głębokość wynosi 16 metrów.
A teraz ciekawostka. Czy wiecie, skąd wzięła się nazwa Sumowo? To oczywiste. Chodzi o głównego mieszkańca tych wód, czyli Suma Roberta. Sum Robert jest rekordzistą Polski, jeżeli chodzi o długość włosów ze wszystkich sumów.
Na otwartej wodzie zaczęło już trochę mocniej wiać, a za mną znajduje się wspomniana wcześniej plaża gminna. Jest mała, ale zadbana. Z pomostem, są wiatki, miejsce na grilla. A nam zostało tylko 3 km supowania z wiatrem, a nie, pod wiatr. 3 km dalej jesteśmy na drugim końcu Sumowa i ja muszę zrobić swój obowiązek. Sumowo zaliczone! Lecimy dalej z supowaniem. Zobaczymy, jak będzie wyglądała rzeka Rospuda, która już tam za rogiem wije się do kolejnego jeziora. Sprawdzimy. Już za pierwszym rogiem mamy pierwszą atrakcję Rospudy. To jest słynny statek widmo. Jeżeli wy go widzicie, to znaczy, że my jego nie widzimy. A jeżeli my go widzimy, to wy jego nie widzicie. Znowu stery zdjęte, bo momentami jest bardzo płytko. Jest pełno wystających korzeni i połamanych drzew, ale ma to swój taki dziki klimat. Ogólnie tak się płynie trochę jak w dżungli. Na wstecznym. Pięknie. Taką oto piękną trasą znaleźliśmy się nad jeziorem Okrągłym. I rzeka Rospuda przypływa jeszcze przez dwa jeziora, to jest jezioro Bolesty i Rospuda Augustowska, którą to zaliczyliśmy już wcześniej tego roku.
Natomiast jezioro Bolesty będziecie mogli zobaczyć w kolejnym odcinku, bo przygotowaliśmy na nie coś wyjątkowego. W tym miejscu tak naprawdę możemy już podsumować nasz spływ, w którym było dużo szukania, mało pływania, ale jak już było pływanie, to już było naprawdę fajnie. Rzeka Rospuda jest malownicza, dzika i naturalna. Nieważne, czy wybierzecie naszą trasę, czy inną, jestem pewien, że się nie zawiedziecie, bo Rospuda to naprawdę wyjątkowa rzeka. A teraz płyniemy na środek zaliczyć jezioro Okrągłe.
Jezioro Okrągłe jest niewielką, zarastającą pozostałością po dużym jeziorze rynnowym. Brzegi są zalesione i obramowane wąskim pasem trzcin. Powierzchnia jeziora to 44 hektary, a wymiary to około 1000 na 500 metrów. Głębokość maksymalna to niecałe 5 metrów.
Skoro mamy ostatnie letnie dni, to trzeba wykorzystać tą ciepłą wodę najlepiej jak się da. Woo! Okrągłe zaliczone! Już po krzyku, już po wszystkim. Kolejne jeziorka zaliczone. Nie jak wam, ale dla mnie się podobało. Cześć!